Cześć, jest sobota około 11. Sprowadziłem ze Szczecina mnóstwo złotego papieru, który mój kolega dał mi bez powodu. Przed Pyrkonem pomyślałem, a gdyby tak podzielić papier na mniejsze fragmenty, a na tych fragmentach napisać różne wiadomości i te różne wiadomości poukrywać ludziom. Już wczoraj trochę zrobiliśmy, wciąż mamy jeszcze trochę do tych karteczek do wypełnienia, więc teraz będziemy to robić, żeby sobie potem w ciągu dnia móc na spokojnie podrzucać creepy wiadomości tu i tam. To, co napisać na tych karteczkach, wymyślaliśmy razem z Po Prostu Maru.
Pozdrawiam wszystkich, szczególnie mamę i tatę, którzy nie będą tego oglądać. Chodź, bo twoja brew wygląda jak brew Karyny.
Ser to taki bochenek mleka. Wybraliśmy cię jako nasz obiekt doświadczalny. Póki co spisujesz się świetnie. Załamanie psychiczne jest jak fabryka parówek. Przerażające. Glan to taki zaawansowany klapek. Histeria jest drwiną pomylonego przeznaczenia. Jeżeli któreś z was znalazło złotą karteczkę, czujcie się wybrańcami. Chociaż jeżeli nie znaleźliście złotej karteczki, to może być lepiej, ponieważ nie wiem, czy czułbym się komfortowo, gdybym znalazł creepy wiadomość w swoich rzeczach. Naszym celem tutaj jest sprawić, aby jak najwięcej osób poznało to uczucie. Wymyśliłem właśnie coś takiego. Nie jesteś pustą osobą. Każdy człowiek ma w sobie dość sporo flaków.
Drugą stronę. Ale to po prostu ja wiem.
Definicja przeciętności to bicie się młotkiem wciąż i wciąż, licząc na ujście z drogi młotka. Co znaczy ta... Ludzie klaszczą, to tutaj normalne. Co znaczy ten wymyślona randomowo złota myśl? Definicja przeciętności to bicie się młotkiem wciąż i wciąż, licząc na ujście z drogi młotka. Być może to jest odniesienie do odurzania się. Ludzie odurzają się często, aby uciec od problemów, ale czemu mają problemy? Czyżby czasami nie dlatego, że spędzają czas na odurzaniu się zamiast na rozwiązywaniu swoich problemów?
Ale w ogóle nie wiem, nie, ja bym jej nie robiła kresek.
A zatem odurzanie się jest jak bicie się młotkiem.
Przyklej tylko rzęsy. Naprawdę. Naprawdę?
Bijesz się młotkiem, licząc na to, że ujdziesz z drogi młotka. I taka, myślę, jest znaczenie tej złotej myśli. Pozdrawiam osobę, która ją odnajdzie.
<laughs>
Będzie taka ultimate karta.
A obecnie wpadliśmy na pomysł, że w sumie, skoro już to robimy, możemy równie dobrze ponumerować. Więc kto wie, może się okaże, że spotkają się dwie osoby, które znalazły taką karteczkę i będzie, o, miałem karteczkę z numerem 13, a ja 34. O, czy istnieje więcej numerów? Czy to możliwe, aby takie karteczki były poukrywane w większej ilości miejsc? Więc mniej więcej o coś takiego nam chodzi. Póki co wybieram się na Undermita, a potem będzie konkurs na Króla Sucharów, więc na razie przerywamy misję i dokończymy później. Pałaszując śniadanie, między innymi te oto kabanosy, odkryliśmy dla nich specjalnie nowe zastosowanie. Robienie z nich węzłów marynarskich. Okej, jest koło godziny 10, 11. Mamy w sumie około 40 kartek. Właśnie idziemy je rozdawać, znaczy <clears throat> ukrywać. Takie. Pierwsza sadzona jest zrobiona w ten sposób, żeby była specjalnie dla kierowcy, kiedy wsiądzie za kółkiem, zobaczy karteczkę z napisem OwO.
To jest druga.
A tutaj druga.
Subscribe i to tyle.
Subscribe to PewDiePie.
Wyglądamy, jakbyśmy coś knuli poważnego.
Tak, bo jesteśmy bardzo podejrzanym towarzystwem.
Trochę mało tych leżących otwartych toreb. Dbajmy o cudzą prywatność. Humanity restored.
No i pięknie. Tym wiankiem wyglądasz jak na fanarcie. A wczoraj w pubie wyglądałeś jak w fanfiction. Ruczakowa surykatka. Co tam masz? Pokaż.
Nie wszystko, co świeci, bywa złotem, ale na pewno jest ładniejsze. Leci do torby Seven Deadly Sins.
Cudownie. Zastanawia mnie reakcja tych ludzi. Czy będą bardziej tacy w stylu what the fuck, czy bardziej w stylu
O co?
What the fuck fuck.
what the fuck fuck?
Fuck.
Liczę na mieszane reakcje, aczkolwiek jest całkiem prawdopodobne, że teraz te wszystkie karteczki rozjadą się po całej Polsce. A w sumie myślę, że to jest tym najfajniejsze. Kocie uszy, miód dla duszy, a podobno tam zalegają furasy, więc chodźmy wrzucić im do fursuitów do uszu karteczki. Wchodzimy tu do tej części. Proponuję to. Jeśli to czytasz, twoje HP zostało odnowione. Myślę, że to wynagrodzi. Patrzcie na to. Hashtag Bułcon. Weź ciastko, wykonaj dobry uczynek. Biorę gwiazdkowe. O.
Osoba, która masz stary piernik wędrowycza, wiedz, że barszcz biały nie istnieje.
Wielbiciele kotów, jednoczmy się.
To mi to wygląda, bo to czarne.
Czemu ktoś to zostawił skarpetkę?
Pierwszy raz widzę mini Tipuza.
Definicja przeciętności to bicie się młotkiem wciąż i wciąż, licząc na ujście z drogi młotka. Jednakże interpretację zostawię osobie, do której należy ta walizka. Okej, mieliśmy chodzić i rozdawać karteczki, ale sam znalazłem karteczkę. Miłość jest wtedy, kiedy ktoś karmi i przytula. Samotnicy, łączmy się. Cóż, jak widać, człowiek kultury tutaj śpi, zatem niech wie, że moisturize to takie hydrated, ale bardziej nasączone. Okej, idąc sobie, zauważyliśmy, że pod tą ścianą stoi zarąbisty... Proszę. Stoi zarąbisty kostur Megumin. Coś było w niego wetknięte, sprawdziliśmy. Super laska. Jestem osobą po twojej prawej.
Cytaty nadają znaczenie życiu. Znaczenie jest czymś komfortowym.
Dokładnie.
Dawaj headpaty bliźnim swoim.
Ludzie mają wiele uszu, ale dzbany mają wiele uch. Język polski jest dziwny. Mi zostało 5.
Dziękuję bardzo.
Ostatnia kartka. Jeśli to znalazłeś, zaglądasz w dziwne miejsca.
Ty nie chciałeś przypozować przypadkiem?
Oczywiście, że chciałem.